Dzień dobry, nazywam się Witold Libionka, jestem neurochirurgiem. Dzisiaj będę operował pacjenta z oponiakiem przystrzałkowym. Jest to guz wewnątrzczaszkowy. Dosyć trudna patologia w tym przypadku, bo obejmowała ona początkowo obydwie półkule mózgu i zatokę strzałkową górną. Pierwszy raz pacjent był operowany wiosną tego roku. Wówczas usunąłem zasadniczą frakcję guza położoną w lewej półkuli mózgu i w zatoce strzałkowej górnej. Pozostała niewielka frakcja położona po stronie prawej. Z uwagi na czas trwania zabiegu, rozległość samego guza, konieczność preparowania istotnych naczyń żylnych z okolicy ruchowej, przy pierwszej operacji nie zdecydowałem się od razu na obustronne usunięcie guza. Frakcja, która pozostała, ma około dwa i pół centymetra, częściowo nacieka również zatokę strzałkową górną, także będziemy usuwać tego guza z przestrzeni przystrzałkowej oraz postaram się również usunąć tą frakcję położoną w zakresie światła zatoki strzałkowej górnej. Pacjent jest w stanie bardzo dobrym. Pierwszy zabieg zniósł prawidłowo. Po zabiegu przejściowo wystąpił niewielki niedowład stopy, który bardzo szybko się wycofał. Obecnie pacjent samodzielny, sprawny, gra w piłkę nożną, aktywny zawodowo, aktywny sportowo. Po zabiegu pacjent bezpośrednio będzie wybudzany na sali pooperacyjnej. Po dwunastogodzinnym pobycie trafi na salę ogólną. Przewidywany czas hospitalizacji pooperacyjnej to około trzy dni.